Dzień dobry Państwu, Panie Ministrze, Panowie Generałowie, drodzy samorządowcy, wszyscy goście, których cechuje patriotyzm. Miło mi Państwa tutaj spotkać i zaprezentować wyniki nowego badania, które przeprowadziło Akademickie Centrum Komunikacji Strategicznej na temat stosunku Polaków do obrony ojczyzny. Szanowni Państwo, Cyprian Kamil Norwid powiedział: ojczyzna to wielki zbiorowy obowiązek. Ja myślę, że te słowa mamy w głowach i badania wskazują, że gdyby była taka potrzeba, to będziemy naszej ojczyzny bronić. Naszym badaniem wykonanym wspólnie z Fundacją Instytut Badań Rynkowych i Społecznych IBRiS objęliśmy Polaków w wieku od 18 do 55 lat, czyli w wieku, w którym Polacy mogą wstępować do wojska, podlegają kwalifikacji wojskowej oraz obowiązkowym ćwiczeniom rezerwy, a w czasie wojny mobilizacji. Biorąc pod uwagę toczącą się za naszą granicą wojną, w badaniu sprawdziliśmy, na ile realne jest poczucie zagrożenia i na ile to poczucie zagrożenia sprawia, że zaczynamy myśleć o potrzebie obrony kraju. I otóż, proszę Państwa, gotowość do obrony ojczyzny, naszego kraju, zgłosiło 72% mężczyzn i 42% kobiet, z czego 1/3 przyznaje, że właśnie inwazja Rosji na Ukrainę zmieniła ich stosunek do obrony kraju. To dużo. Analizując te wyniki, trzeba cały czas pamiętać, że wskazania procentowe dotyczą odsetka osób w wieku od 18 do 55 lat. My nie pytaliśmy całego społeczeństwa, tylko właśnie te grupy społeczne, czyli osób, które w sytuacji zagrożenia dostałyby rzeczywiste powołanie. W liczbach bezwzględnych, proszę Państwa, chęć obrony Polski deklaruje prawie 7 milionów mężczyzn i 4 miliony kobiet, czyli aż 11 milionów Polaków. Zainteresowanie różnymi formami służby wojskowej, o to pytaliśmy, deklaruje aż 28% Polaków, czyli ponad 5 milionów osób, z czego najczęściej wskazują 40% Polaków wykazało chęć służby w rezerwie aktywnej, 33% dobrowolną zasadniczą służbę wojskową i 32% terytorialną służbę wojskową. Przypomnę, że te rodzaje służby określa nowa ustawa, ustawa o obronie ojczyzny. Spośród osób zainteresowanych dobrowolną zasadniczą służbą wojskową najliczniejszą grupę stanowią osoby młode w wieku od 18 do 29 lat i stanowią one 47% zainteresowanych. A także kobiety, Tylko tutaj wskazania dotyczą wieku od 18 do 55 lat, stanowią 42% zainteresowanych, istotnie przewyższając zainteresowanie mężczyzn, którzy deklarują zainteresowanie tą formą w 27%. Zapytaliśmy także Polaków, jakie formy ćwiczeń rezerwy cieszyłyby się najwyższym poparciem. Pamiętając, że obecnie obowiązują one praktycznie każdego Polaka w wieku od 18 do 55 lat, który posiada kategorię zdrowia A. Więc najwięcej osób uważa, że na ćwiczenia rezerwy powinni być powołani młodzi mężczyźni w wieku do 35 lat. Tak sądzi aż 67% badanych. Nieco mniejsze poparcie ma opcja powoływania na ćwiczenia mężczyzn w wieku od 18 do 60 lat i na to wskazuje 51%. Najmniejsze poparcie natomiast zyskał pomysł powoływania na ćwiczenia wszystkich obywateli posiadających kategorię zdrowia A. Pomysł ten popiera 35% badanych. I taka wskazówka dla nas, dla Ministerstwa Obrony Narodowej. Zapytaliśmy, co bardzo jest dla nas ważne. Co piąta osoba niechętna ćwiczeniom byłaby skłonna zmienić zdanie, gdyby program ćwiczeń był bardziej elastyczny oraz w zamian za atrakcyjne wynagrodzenie. To głos dla panów generałów, którzy organizują ćwiczenia rezerwy. Widzimy więc, że sama idea ćwiczeń będzie miała znacznie większe poparcie pod warunkiem zwiększenia elastyczności ich prowadzenia. Ja myślę, że możemy zadeklarować, że te uwagi panowie generałowie wezmą pod uwagę. Zresztą o tym szczegółowo będziemy mówić podczas panelu pod tytułem Strategicznie o stosunku Polaków do obrony ojczyzny. Bardzo serdecznie dziękuję i wszystkich Państwa zapraszam.